Jacek Salij.
Kim jestem?
No, człowiekiem, który żyje w Europie, w Polsce, w tej chwili w dwudziestym pierwszym wieku, ale zaczynałem wcześniej.
Co jest najważniejszym osiągnięciem mojego życia?
Ukończyłem sześćdziesiąt siedem lat.
Kim jest mój Bóg?
Nie ma mojego Boga, jest Bóg rzeczywisty. To, to gdybym ja miał jakiegoś swojego Boga, to znaczy, że Bóg nie istnieje.
Co powiedziałbym Bogu, gdybym teraz przed Nim stanął?
Ja tak sobie myślę, że to Pan Bóg coś mi powie. Natomiast chciałbym mu powiedzieć, kocham cię, ale podobno nie da się Bogu powiedzieć niczego nieprawdziwie. Chciałbym powiedzieć i żeby to było prawdziwe.
Moje wyobrażenie piekła.
Jakby to powiedzieć, taki skurcz egocentryczny.
Z czego jestem dumny jako Polak?
No w polskiej tradycji narodowej najbardziej mi odpowiada ta wielka, wspaniała tradycja przebaczenia i zgody nawet z nieprzyjaciółmi.
Jaka jest Polska moich marzeń?
Polska moich marzeń to Polska, w której byłyby prawdziwe partie. Nie, jak to Norwid mówił, koczowiska polemiczne, ale prawdziwe partie, które by się umiały różnić pięknie.
Bohaterstwo to dla mnie.
To żadnego dla mnie bohaterstwo obiektywnie, to jest ryzykowanie swojego życia dla jakiejś naprawdę ważnej sprawy.
Świat w tej chwili potrzebuje.
Świat w tej chwili potrzebuje no, więcej miłości, więcej zrozumienia dla ludzkich bied.
Najpilniejsza sprawa do załatwienia to
Najpilniejsza sprawa do załatwienia, no ja jestem księdzem, to dla mnie absolutnie najpilniejszą sprawą jest zdążyć sakramentami do ciężko chorych i umierających.
najcenniejsza rzecz, jaką posiadam.
Yy, Łaska Boża.
Co daje sława?
Nie mam pojęcia, być może daje tylko jakieś wartości urojone.
Jak dbam o siebie?
No, wydaje mi się, że tak powiedzmy dostatecznie.
Sztuka to dla mnie.
Upiększanie świata.
Co wzbudza we mnie obsesyjny lęk?
Pamiętam, jak miałem pięć lat, to taki lęk wzbudzał we mnie gęsior, który miał mnie w nienawiści.
Moje ukryte marzenie.
Moje ukryte marzenia. Ja przepraszam bardzo, ale, ale wiem, że ono jest nie do spełnienia. Mianowicie chciałbym czytać Pismo Święte po hebrajsku. Niestety, jak byłem młody, nie uczyłem się dostatecznie, chociaż uczono mnie tego języka.
Dar natury, który chciałbym posiadać.
No, chciałoby się, ale ja wiem, ja wiem, jak Pan Bóg nie dał, to może i dobrze, ale no chciałoby się, żeby mieć taki dobry słuch muzyczny.
Wolność to dla mnie.
Nie dla mnie, tylko wolność obiektywnie. Wolność obiektywnie, najważniejsze to jest być panem samego siebie. Natomiast ten wymiar wolności, który jest niedoceniony przez nasze pokolenie, wolność to bycie u siebie.
Kim chciałbym być, gdybym nie był tym, kim jestem?
Chciałbym być tym, kim jestem.
Obecny stan mojego umysłu.
Mnie się wydaje, że zadowalający, ale bliźni wiedzą lepiej.
Jak chciałbym umrzeć?
W łasce uświęcającej.
Kim chcę zostać w pamięci innych ludzi?
Ojejku, najważniejsze, żeby Pan Bóg mnie w swojej świętej pamięci miał zawsze.
Ojciec Jacek Salij, dominikanin, teolog, filozof, tłumacz, pisarz i publicysta. Jest członkiem Komitetu Nauk Teologicznych P A N, Polskiego Oddziału Pen Klubu, wykładowcą akademickim Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego, autor kilkudziesięciu książek i publikacji naukowych.